Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest taki specjalny dzień, dlatego że jest równonoc letnia, czyli dzisiaj mamy pierwszy dzień astrologicznej wiosny. Jej! Tak się mówi, byle do wiosny. No i przyszła, nastała, jest. U nas no nie mogłabym prosić o piękniejszy, piękniejszy dzień, bo jest słonecznie, cieplutko i naprawdę, naprawdę cudownie. Ptaszki ćwierkają jak szalone. Dzisiaj rano, jak wychodziłam z domu o 6:30, to dopiero właśnie tak się powoluteńku, powoluteńku brzask pojawiał. No ale pierwsze co, to ten koncert ptaszków naprawdę wprowadził mnie w taki cudowny nastrój. Już czuć, czuć, ptaszki już wiedzą, że wiosna nastała. No i słuchajcie, no i jutro jest pierwszy dzień kalendarzowej wiosny i jutro będzie pierwszy dzień, kiedy właśnie po tej równonocy już każdy dzień będzie dłuższy i dłuższy i dłuższy. Także cieszmy się, kochani, bądźmy wdzięczni i życzę nam wszystkim, żeby ten okres taki wiosenno-letni był naprawdę cudowny, beztroski, wypełniony radością i zdrowiem. Tak sobie ostatnio eksperymentowałam. Taka barista się ze mnie zrobiła. <laughs> Barista, która nie pije kawy, ale miałam ochotę, bo ja lubię sobie moją inkę popijać, ale jakoś tak ostatnio czułam, że ta inka nie była intensywna wystarczająco w smaku. Więc pomieszałam sobie, słuchajcie, dodałam sobie inkę i kakao. Mam tutaj kakao. Mniej więcej tak na łyżkę stołową inki dodałam łyżeczkę taką czubatą kakao. I to sobie tutaj wymieszałam ze śmietanką, taką śmietanką 30, dosłownie odrobinkę. I taka mi się tutaj pasta zrobiła fajna, czekoladowa. Do tego jeszcze sobie dodam tutaj szczyptę soli, bo sól tak fajnie podkręca w ogóle smak czekolady. I chyba dodam sobie odrobinkę syropu klonowego do tego. Czasem dodaję syropu, czasem nie. To tam jak mi to pasuje. Pewnie tak z pół łyżeczki, może trochę mniej. To wszystko wymieszane, wymieszane na taką pastę. I taką mam tutaj <clears throat> czekoladę jakby. Taki krem mi się zrobił tutaj. I teraz tylko zalewam gorącą wodą.
I słuchajcie, i to jest naprawdę pyszne. Oczywiście można sobie dodać więcej czy mniej tej śmietanki. I jest naprawdę pycha. I magnez z kakao, przeciwutleniacze. No po prostu pyszne, dlatego że smakuje tak, no właśnie smakuje jak kakao i inka razem. Bardzo mi to. Inka o smaku kakaowym. Spróbujmy. Ojejku, jaka pychota. Spróbujcie. Jak lubicie kakao, lubicie inkę. Pychotka. A córcia nam tutaj robi różne słodkie smakołyczki i ona ma tutaj te daktyle, te duże mandzią, wypełnione masłem migdałowym. Tam jeszcze jest połówka chyba orzecha włoskiego i to wszystko jest tak zanurzone, polane czekoladą. No, pyszności. Już się nie mogę doczekać, żeby spróbować. Naprawdę pycha. <clears throat> Kiedyś jak byłam młodsza, to w ogóle nie lubiłam takich ciepłych napojów, a w tej chwili wszystko musi być wręcz gorące. Jak robię sobie właśnie herbatę, czy jakieś zioła, cokolwiek by było, to właśnie bardzo lubię pić gorące. Nie lubię już pić zimnego w ogóle. Słuchajcie, przeglądam sobie taką bardzo fajną książkę. To jest Canada's Food Island i to jest o wyspie księcia Edwarda, czyli Prince Edward Island. I uwielbiam w ogóle tego typu książki, bo to jest niby książka kucharska, ale to nie są same przepisy, tylko są one, słuchajcie, połączone ze wspaniałymi historiami i są piękne zdjęcia. No, wiele z tych przepisów pewnie ja nie wykorzystam z tego względu, że my nie jemy mięsa, ale to może być cudowna, cudowna inspiracja. Ja właśnie uwielbiam książki kucharskie, które poza samymi przepisami mają jakieś, no właśnie historie czy rodziny, czy jakichś wydarzeń historycznych, jakąkolwiek inspirację, dlatego że dla mnie to jest tak jakby, no niemalże jak taka mała wycieczka w tamte strony. I tak jak jedziemy na przykład na wakacje i doświadczamy wszystkiego tak wszystkimi zmysłami, jesteśmy otwarci, zwłaszcza jeżeli jedziemy w jakieś miejsce, które nie jest takie typowo turystyczne i mamy okazję spotkać się z tubylcami. Ja uwielbiam właśnie tego typu miejscówki.
To później, słuchajcie, jak wracam do domu, jestem tak zainspirowana, że nie mogę się doczekać, żeby zacząć odtwarzać te smaczki, te wszystkie wspomnienia. I tutaj właśnie, <clears throat> jeśli chodzi o tą wyspę, to ja już tam niejednokrotnie byłam. W ogóle jako rodzina niejednokrotnie tam pojechaliśmy, ale głównie na weekendy. Nigdy nie spędziliśmy, słuchajcie, takiej większej ilości czasu. Natomiast planujemy w to lato pojechać i spędzić no przynajmniej tydzień, może nawet dwa, jeśli się uda. Także <clears throat> wyciągnęłam akurat tą książkę z półki i tak już się nastrajam do wyjazdu. <laughs> Jeszcze trochę czasu zostało, ale ja już sobie tutaj przeglądam. Mam kilka właśnie takich książek kucharskich, które tak naprawdę przepisy są tylko uzupełnieniem. I powiedzcie mi, czy Wy też tego typu książki kucharskie lubicie właśnie. Czekam na mojego syna i nie mogę się nacieszyć, dlatego że wyszło słonko. Rano było jeszcze bardzo, bardzo pochmurnie i taka mrzawka. Natomiast teraz mamy piękne, piękne słonko, także cudownie. Otworzyłam wszystkie okna, dziurę w dachu też otworzyłam i wdycham świeże powietrze. No a ponieważ jest tak pięknie, to pójdziemy sobie na spacer, pójdziemy sobie nad jezioro i po prostu pobędziemy. Nie wiem, czy słyszycie te wiewióreczki w tle. A słuchajcie, od jutra postanowiłam, że wracam do mojego porannego joggingu. Czuję, że moja kontuzja kolanka już jest na tyle wyleczona, już jest na tyle dobrze, że mogę spróbować. Bardzo się cieszę, dlatego że ja naprawdę uwielbiam, uwielbiam poranne bieganie. Bo w ogóle zauważyłam, że po pierwsze właśnie, jak wyjdę z samego rana, czy na spacer, czy właśnie pobiegać, no to po pierwsze już mam załatwioną tą taką aktywność fizyczną na cały dzień, czyli no już zupełnie inaczej się czuję, wiem, że coś porobiłam, wiem, że się poruszałam, coś zrobiłam dla zdrowia. A ponadto, słuchajcie, naprawdę zauważyłam, że później cały mój dzień jest taki bardziej produktywny, bo ruch oczywiście energetyzuje nasz organizm i w ogóle Jak w ten sposób zaczynam dzień, to już mam takie poczucie, że coś osiągnęłam. Już coś osiągnęłam. I później zjem sobie jakieś dobre, pożywne śniadanie i staram się odhaczyć z mojej listy rzeczy, które mam do zrobienia na ten dzień. Wszystko, co jest takie najtrudniejsze. Wszystkie rzeczy, do których podchodzę, jak to się mówi, jak do jeża. I wtedy w ogóle ta cała reszta dnia jest, no już tak idzie, że tak powiem, gładko jak po maśle. I w ogóle jest naprawdę zupełnie inne samopoczucie. Polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie. Ja wiem, że to często musi się wiązać z tym, że musimy wstać wcześniej, troszeczkę przeorganizować nasz dzień, nasz poranek, ale właśnie myślę, że teraz te dłuższe dni i to dzień rozpoczynający się dużo wcześniej właśnie temu sprzyja. Więc jeżeli właśnie chcielibyście stać wcześniej i chcielibyście zacząć wstawać wcześniej i chcielibyście mieć taki ten poranek bardziej dla siebie, taki bardziej produktywny, to moim zdaniem to jest właśnie najlepszy czas, żeby zacząć. No przynajmniej, żeby spróbować. No to kto się zapisuje do mojego klubu porannej aktywności fizycznej? Słuchajcie, i bez stresu, nawet jeżeli się uda jeden dzień, jeden dzień w tygodniu, no to już jest lepiej niż nic, prawda? Małymi kroczkami. Każdy maleńki kroczek jest lepszy niż nic. Po spacerze smakuje jeszcze lepiej. Dodałaś trochę soli, to nie?
Tak.
Pyszne. Pycha. Chciałam jakoś uhonorować ten pierwszy dzień wiosny i kupić wiosenne kwiatuszki, ale jeszcze nie było w żadnym sklepie. Poszłam do 3 sklepów i w żadnym nic nie było. Za to takie cudne róże dostałam. Zobaczcie, bukiet 24 róże. Piękny, piękny taki kremowy kolor i pachną też bardzo pięknie. Także ja Wam tutaj symbolicznie, kochani, z okazji tej wiosenki przekazuję róże. I co? I jutro spotykamy się rano na dworzu na wspólne ćwiczenia, czy wspólne bieganie, czy chociażby wspólny spacer. Mam nadzieję, że nam się uda. A dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję za wspólne spędzenie czasu i do zobaczenia niebawem. Buziaki!